Cześć siemanko, jestem Lisek i witam was w kolejnym odcinku na tym kanale. Oczywiście przed odcinkiem zostawcie łapę w górę, suba z dzwonem i komentarz, a my przechodzimy do odcinku, do odcinka. I dzisiaj, moi widzowie drodzy, lecimy sobie do Grimsby, do Anglii z odzieżą. Mamy zapakowane na naczepie aż piętnaście ton odzieży, więc no myślę, że towar nie jest jakoś mega ciężki, ale coś tam jest. I ogólnie z tego zlecenia dostajemy sześć tysięcy sześćset euro, więc nie jest, nie jest źle, nie jest źle z, z właśnie z wypłatą. I właśnie dzisiaj sobie, a po dzisiaj sobie polecimy właśnie do Anglii. Po raz drugi odwiedzimy Anglię, już kiedyś też byliśmy. Kto ogląda, kto jest stałym widzem to i ogląda poprzednie odcinki, to pamięta, jak żeśmy byli w Anglii. Jak żeśmy właśnie jeździli po Anglii. No a kto nie og-, kto nie oglądał, więc to zapraszam do oczywiście obejrzenia poprzednich odcinków na kanale. Tam będą pewnie oznaczone, że jedziemy do Anglii, więc zapraszam serdecznie do obejrzenia. Dzisiaj sobie polecimy taką traskę. Mamy sześćset kilometrów niby do przejechania, ale tak naprawdę tych kilometrów będzie pewnie około z tego... Oj, zapomniałem się. Gdzie była policja? Ej, the fuck? Nie, nie było policja, mnie skasowali. Fotoradar pewnie. Coś. Już się zapomniałem. Zapomniałem się, żeby jeździć przepisowo. Przepraszam, widzowie. Yy, <clears throat> co chciałem powiedzieć? A, yy, mamy niby do przejechania sześćset kilometrów ponad, ale tak naprawdę do przejechania będziemy mieli około, no ponad dwieście kilometrów, dwieście pięćdziesiąt około, z powodu tego, że będziemy płynąć promem, więc tych kilometrów będzie znacznie mniej. A co do, co jeszcze do mojego głosu, to <clears throat> przepraszam, ale mogę, jestem trochę zakatarzony, mam katar i mogę tak trochę śmie-, śmieszniej mówić. Samolot ląduje. O panie, lotnisko tutaj jest. Przelatuje teraz. Ciekawe, tutaj lotnisko jest nad... Ciekawie, ciekawie. Fa-, fajne widowisko. Ale co chciałem powiedzieć? Chciałem powiedzieć, że no, jestem to, mam trochę katar i po prostu no, mogę trochę, trochę inaczej mówić niż zazwyczaj, aż mi się tutaj zjechało na lewy pas. I mogę trochę tak mówić właśnie dziwnie, ale to właśnie dlatego, że mam katar. Więc Przepraszam, ale no cóż, bywa. I będziemy, jedziemy teraz A czwórką prowadzącą do Re-, Rotterdamu, ale my nie przejdziemy przez centrum na szczęście. Na całe szczęście nie będziemy jechać centrum. Przez centrum, przepraszam, przez centrum. Tylko sobie odbijemy w prawo do portu, patrząc jakby od... Patrząc tak, jedziemy teraz, tak? W prawo. Odbijemy. Więc takiego mamy farta. Jeżeli ktoś by się pytał, czy będą odcinki z Minecrafta na modach, bo to też jest temat, że nie było już y, dłuższy czas Minecrafta na modach, będą odcinki, spokojnie będą odcinki, nie musicie się też o to martwić, jeżeli ktoś ogląda, jest też fanem tej serii. Będą, będą odcinki oczywiście, yy, Messenger przez, przepraszam, będą odcinki, spokojnie, będą z, będą z tego odcinki, więc się też o to nie musicie martwić. Chociaż, chociaż wiem, że mało kto o, o to by się pytał, ale jak już coś, to wolę uprzedzić, że będą odcinki, więc nie musicie się martwić. Ale dzisiaj wasza, no, wasza i tak, ta, takie, tak jak i moja ulubiona seria, czyli Euro Truck Simulator dwa. Więc <clears throat> o, odkryto miasto Rotterdam. Więc myślę, że i tak jesteście zadowoleni z tego powodu. Zaraz będziemy też w Europorcie. Sobie zjechaliśmy właśnie tutaj zjazdem. Ogólnie co też ciekawa, ciekawa sprawa odnośnie, to też y, warto powiedzieć odnośnie Danii, bo S C Software też ogłosiło w ostatnim czasie <clears throat> ma być odświeżenie Danii. Może nie tyle co odświeżenie, co, co po prostu mają, mają dodać tam nową miejscowość na pewno i mają dodać nową drogę. Tylko że jeszcze zapomniałem nazwy miasta, jakie ma, mają dodać, ale wiem, że właśnie coś słyszałem, że na pewno mają dodawać właśnie do Danii. To na pewno wiem. Tylko właśnie nie wiem, kiedy to ma się odbyć, bo tego nie, do, nie, nie podali jakby jeszcze w oficjalnym komunikacie, kiedy to ma by, o, się odbyć.
Ale najpewniej, jeżeli mi, jeżeli ja bym miał strzelać, to najprawdopodobniej, najprawdopodobniej to zrobią pewnie gdzieś październik, listopad, tak mi się wydaje. Na pewno jeszcze w tym roku na pewno to zrobią. Tak samo jak to było z, tak samo jak to jest z Beneluxem, czyli po prostu z odświeżeniem kraju Luksemburgu, Danii i Belgii. Nie, nie Danii, przepraszam, co ja mówię. E, Luksemburgu, Belgii i Holandii. To na pewno też mają właśnie, no całą mapę mają odświeżać. Wszystkie drogi w ogóle. Bo jak wiecie i nie, ale jak jesteście na pewno większymi fanami i śledzicie od dłuższego czasu Eurotrucka. O, teraz chyba musimy tutaj tak do Hull. Jak wiecie albo nie, właśnie ten Benelux właśnie jest naj, najstarszą, jakby, no najstarszym mapą. Jakby no częścią mapy najstarszą, o może tak. Najstarszą częścią mapy w Eurotrucku. I po prostu studio S S Software postanowiło, że no cóż, trzeba coś z tym zrobić i trzeba to odświeżyć, więc postanowili, że a, odświeżymy sobie trochę mapę. <clears throat> I właśnie postanawiają odświeżyć trochę. A tak trochę odchodząc od faktu map i aktualizacji, no to prawie bym wjechał na prawy pas, bo się zapomniałem. Tak, prawie się zapomniałem, że trzeba jechać lewym pasem. No, dokładnie. Brawo ja, brawo ty Lisek, brawo ty. No ale ogólnie i właśnie, ale pewnie będziecie wiedzieć o tym, o tej ciekawostce, że właśnie ta część mapy jest najstarszą częścią jakby w całym Eurotrucku. Po prostu mają to, no, odświeżać. Więc no, jak dla mnie, jak dla mnie to też bardzo na plus, mi się wydaje. Jak dla mnie, no bo wiadomo, no, niby fajnie to wygląda, niby wiecie, fajnie wygląda ta jakby stara, e, stara grafika i w ogóle stare, wiecie, wiecie o co mi chodzi. Te stare, e, no, będziecie, zabrakło mi słowa, będziecie wiedzieli, o co mi chodzi w każdym bądź razie. No, ale jestem też w sumie ciekaw, jak to będzie nowy, ta nowa część właśnie tego Beneluxu wyglądać, bo naprawdę jestem ciekaw, bo <clears throat> jestem ciekaw, jak oni faktycznie to odświeżą i jak to będzie później wyglądało. Ale jak na razie nie pozostało nic innego, jak tylko oczekiwać i nic więcej.
Chociaż teraz też moż-, można powiedzieć, że bardzo, bardzo w sumie duży, dużymi krokami zbliżają się tu, y, te aktualizacje, nowe D L C ogólnie. Na zasadzie Nordic Horizons, o, o którym mówiłem już w tamtym odcinku, które też mnie bardzo ciekawi, tak mówiłem, i bardzo chciałbym też pojeździć, bo bardzo też, bardzo narzekałem właśnie na Nordic Horizon, że, znaczy ogólnie na Skandynawię, na Norwegię, Szwecję, Finlandię, że bardzo mało jest dróg i bardzo mało, bardzo mała część tych krajów jest mm, no, możliwa do przejechania się. Więc właśnie to też bardzo <clears throat> chciałbym, aby właśnie już to dodali. Ale tak samo mówiłem właśnie o, o tej, mm, o Islandii. Bo szczerze powiem wam, że Islandia, nie spodziewałem się, że zrobią Islandię, tak szczerze. Że naprawdę powiem wam, że nie spodziewałem się, że S S O będzie w stanie zrobić Islandię, bo co jak co, no Islandia jest w Europie, leży w Europie, ale no wiadomo, no jest bardzo, bardzo oddalona od, od kontynentu. To jest taka wyspa i faktycznie nie sądziłem, że ją zrobią faktycznie. Ale fajnie, że ją robią. To bardzo mnie to cieszy, że też będziemy mogli pojeździć na Islandii. Więc no, chciałbym, aby już ogłosili wydanie tych D L C-ków, bo naprawdę bardzo nie mogę się doczekać właśnie, aż wyjdą te D L C i będzie można na nich pojeździć w końcu, kupić i pograć. No ale tak mówiłem, jak na razie tylko nic, tylko czekać. Jeszcze taka jedna rzecz mnie naszła właśnie, bo w poprzednim odcinku w poprzednim odcinku właśnie pytałem się was, czy dodać radio do właśnie do Euro Trucka, do tej serii, ale tam właśnie jeden ko-, z jednym komentarzem się zgadzam. Tam jedna osoba napisała, że mogą być prawa autorskie od YouTube'a i w sumie jak sobie o tym pomyślałem, to faktycznie YouTube może mi wstawić do filmu prawa autorskie i w ogóle, no wiadomo, I T P, I T D. Dlatego w sumie lepiej jeździć tak jak teraz jeździmy. Czyli po prostu bez muzyki. Tak o. Ale kiedyś może to się też się ogarnie.
Ale teraz przejeżdżamy przez... Yy, przez rzekę, taką dosyć dużą. Przez most przejeżdżaliśmy aktualnie. Dosyć duża. Nie wiem, co jest. Tutaj pewnie od morza wchodzi ta rzeka. Najprawdopodobniej. Więc wchodzi to do morza ta rzeka. Albo z morza, nie wiem. Nie za bardzo znam się na takich naturach innych tym podobnym. Więc możecie dać znakę. Co to jest w ogóle też za rzeka w prawdziwym życiu, wiecie? Możecie, możecie też dać... Możecie poszukać, jak komuś się nudzi. Jak komuś by się nie chciało. Jedynie, powiem wam, że cieszy mnie fakt, jedyny fakt w Anglii, że możemy jechać maksymalnie dziewięćdziesiąt siedem, więc na moją ciężarówkę, no na każdą ciężarówkę jak będę jechał dziewięćdziesiąt, to jest miodzio. Bo mogę jechać maksymalną prędkością i nie dostanę mandatu. <laughs> To chociaż tyle. Powiem wam. Ale powiem wam, że dosyć szybko ta trasa leci już. Zostało nam dwadzieścia sześć kilometrów do końca. Więc całkiem szybko to zleciało. Całkiem, całkiem szybko. Elegancko, elegancko. Jest tylko dwadzieścia kilometrów, może tą cię-, ciężarówkę sobie walniemy, ale widzę, że tam coś jedzie, więc szybciej. Dobra, prawy pas, tym razem nie lewy, do wyprzedzania. Jedziesz tym. Ciśnij. Wyprzedzimy sobie go, żeby później się za nim nie tuc. Lepiej sobie go już wyprzedzić. No, osiemdziesiąt już, więc musimy trochę zahamować i jechać osiemdziesiąt. Chociaż tyle, że już jesteśmy stricte w mieście. Więc o tyle fajnie. Tutaj musimy... Kurde, fotoradar, musimy trochę zwolnić już. O, odkryto miasto Grimsby. Elegancko. Oczywiście zachęcam was do tego, abyście zadawali pytanka, tak jak to było w poprzednich odcinkach do filmu. Bo oczywiście o wiele ciekawiej się jeździ, jeżeli faktycznie zadajecie te pytanka.
Naprawdę bardzo fajnie by było. Będę też musiał o tym wspominać na początku filmu, ale jak ktoś ogląda odcinki od końca, od początku do końca, no to na pewno będzie o tym słyszeć, więc to też będzie taki, można powiedzieć, no, kto ogląda filmy do końca, kto nie. O tak to muszę, można powiedzieć. Więc no, możecie zadawać pytanka oczywiście. A my już jesteśmy na firmie. Dzisiaj w sumie, dzisiaj do firmy Dradeaux przyjechaliśmy. A, widzisz, wjechałem przed tobą. Taki właśnie jest. Dobra. Może uda nam się na lewe lusterko nawet zaparkować. No, pewnie tak, pewnie się będzie dało. Jak się nie da, jak się da. Trzeba troszkę umiejętności w to włożyć. No nawet za pierwszym razem to wejdzie. O, elegancko za pierwszym razem wejdzie. Wprawa to jest po prostu już wprawa, widzowie. Dobra. Rozprzęganie i dostarczyliśmy nasz towar. Fajnie, czterysta niecałe expa, sześć tysięcy sześćset euro wynagrodzenia. Elegancko. Więc co? Dziękuję wam za obejrzenie tego filmu. Mam nadzieję, że oczywiście wam się spodoba, więc zostawcie łapę w górę i suba z dzwonem, jeżeli tak było. Oraz komentarz. A ja się z wami żegnam. Do następnego odcinka. Trzymajcie się. Cześć.